Więc jeśli Państwo jesteście już trochę zmęczeni tą całą sytuacją wyborczą, to proszę teraz zostać z nami, bo będzie dużo przyjemniej. Będziemy rozmawiać o sztuce razem z moim gościem, pani Anna Niedźwiedź, Szkoła Baletowa Anny Niedźwiedź. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się w związku z waszymi spektaklami, które w przyszłym tygodniu, ale myślę, że do tego jeszcze dojdziemy. Natomiast chciałabym zapytać najpierw, kiedy się pojawiła taka myśl u pani, że chce mieć swoją szkołę?
O, to właśnie 20 lat temu. <laughs> W tym roku obchodzimy 20-lecie. Trudno powiedzieć, czy damy radę zrobić to z wielką pompą, dlatego że cały czas gramy Alicję w Krainie Czarów. Oczywiście kolejne pomysły i projekty są już w trakcie, że tak powiem, realizowania w tym pierwszym takim stadium. Natomiast faktycznie to już 20 lat, no już troszkę.
A co tak zadecydowało, że chce przekazywać tą swoją wiedzę dalej, chce tak trochę kształtować te młode talenty?
Tak, chyba najbardziej ciągną dzieci. Wystarczy spróbować. Jeżeli ktoś ma do tego predyspozycję, a tego się nie wie tak naprawdę do końca, dopóki się nie przybywa właśnie z dziećmi, bo do młodzieży troszkę lat trwało, aż ją sobie wychowałam. Natomiast dzieci mają taką magię, która przyciąga i która bardzo rozwija samego uczącego. Tak ja zawsze podchodziłam do tego. I to dzieci i uczniowie po prostu powodowali, że szkoła się rozwijała, właśnie ich talent, ich pasja, no i oczywiście rodzice, którzy dzieciom pomagali, ale to naprawdę jest zawsze tak, że to dzieci chcą.
Mhm. A takie najmłodsze dzieciaki, które do pani przyszły, ile miały lat? Jak trafiają?
Najmłodsze miały 2,5, ale oczywiście to jeszcze za wcześnie. Także takie...
To bardziej rodzice pewnie chcieli, prawda?
Tak, myślę, bo to jest tak, dzieci w domu ruszają się, tańczą, śpiewają i często rodzice myślą, że to już jest ten moment.
Żeby...
No i ja zawsze mówię, że lepiej troszeczkę poczekać, żeby też nie zrazić, ale faktycznie no, dzieci się teraz rozwijają szybciej. W związku z tym trzylatki już na sali baletowej spędzają u nas tak, 2 razy w tygodniu po godzinie zegarowej i nie wychodzą.
Naprawdę? Bo że o trzylatkach na nartach to ja już <laughs> słyszałam, ale o trzylatkach na sali baletowej to niekoniecznie.
<laughs>
A to są, rozumiem, że zupełnie inne ćwiczenia, prawda?
Tak, i faktycznie.
Bo tutaj no, to nie są ćwiczenia takie stricte baletowe. No, przy drążku te dzieciaki nie ćwiczą pewnie, prawda?
Ćwiczą chwileczkę, oczywiście tak.
Naprawdę?
No jest to lekcja baletu. Jest istotne, żeby dzieci czuły, że nie jest to kolejna lekcja rytmiki, że nie jest to jakaś gimnastyka czy jakiś taniec. Jest to jednak balet. Ja myślę, że od najmłodszych lat trzeba pielęgnować to, czym jest balet, jaka to jest sztuka. Oczywiście to są elemenciki podczas lekcji. Są tam też fragmenty akrobatyki. Też to brzmi trochę strasznie może dla niektórych, ale jest tam przystosowane dla maluszków. Mamy wykwalifikowaną kadrę, która sobie świetnie radzi z taką grupą wiekową dzieci. No a świadczy o tym, że tak powiem, sukcesie to, że dzieci nie wychodzą podczas zajęć. Oczywiście te, które wychodzą, no to są te, które muszą jeszcze z rok poczekać. No to rodzice zawsze wiedzą, trochę metodą prób i błędów, ale często z tych trzylatków no, rozwijają się piękne perły, naprawdę.
A jak szybko jest Pani w stanie dostrzec właśnie te perełki, to coś właśnie w nich, że tutaj możemy iść w kierunku tej takiej, nie powiem, że wielkiej kariery, ale może zawodowego już później zajmowania się baletem?
No właśnie, wbrew pozorom wcale nie szybko i dlatego nie można robić czegoś takiego jak egzamin, który albo mówi tak, albo mówi nie. To nie jest takie ewidentne. Czasami to są też lata. Przychodzą dzieci, które robią wrażenie bardzo utalentowanych i pomijając kwestie fizyczne, bez których faktycznie jeśli się ich nie ma, no to się niewiele osiągnie albo bardzo, bardzo ciężką pracą. Natomiast to jest też kwestia psychiki i często jest tak, że dzieci bardzo utalentowane, które wykazują to podczas pierwszych godzin czy dni, zostają na przykład na tym etapie, nie rozwijają się dalej. A takie dzieci, powiedzmy, jak rodzice nieraz mówią, wie pani, ale ona jest taka nieśmiała, taka niepozorna, a ja zawsze mówię i bardzo dobrze, bo to jest cecha dobrej przyszłej artystki baletu na przykład. I tak często się dzieje. One zdobywają w trakcie nauki wysoki poziom własnej wartości, a to jest chyba najważniejsze w ogóle u człowieka. Także to faktycznie nieraz to są lata, ale najczęściej po pierwszym roku nauki już widać.
I to, co cechuje waszą szkołę, to to, że zawsze przygotowujecie takie spektakularne, nie boję się tego słowa, przepiękne widowiska. W to angażujecie bardzo wiele osób. No i zła informacja dla Państwa jest taka, że najczęściej tych biletów brakuje, jak tylko się kasy otwierają. No i pytanie moje jest takie, co przed Wami, jeśli chodzi o te widowiska?
To znaczy plany są duże, natomiast mi nie wolno zapominać, że moją główną działalnością jest szkoła i edukacja, a również robienie spektakli to wielka moja pasja i myślę, że też uczniów mojej szkoły, ponieważ nieraz, chociaż jesteśmy zmęczeni, jeśli mówię, że nic nas tak szybko nie czeka nowego, to wszyscy są mocno zdziwieni i niezadowoleni, ale mimo to no, muszę wiedzieć, że edukacja jest najważniejsza i zachować spokój w tworzeniu tych widowisk, chociaż już kolejne muzyka jest w trakcie komponowania, bo od tego zaczynamy. Mamy to szczęście, że współpracujemy ze wspaniałym kompozytorem, panem Gabrielem Kaczmarkiem. Faktycznie jego kompozycje są taką moją, odzwierciedleniem trochę mojej duszy i tego, co mi gra w środku. Nie umiem komponować <laughs> niestety, ale znalazłam człowieka.
Ale ma Pani inne talenty, tutaj inna Pani rola tu.
Tak. <laughs> Inna moja rola właśnie, ale wielkim szczęściem jest znaleźć człowieka, który tak świetnie rozumie to, czego ja oczekuję i te kompozycje powstają już kolejne. W tym teraz mamy w styczniu spektakl, tym razem nie w Teatrze Wielkim, ale zapraszamy dzieci do nas, do auli <laughs> Czajkowskiego w szkole. To jest nasza aula, z której robimy teatr i tak się chwilami czujemy. Na co dzień ćwiczymy, tam oczywiście jest to sala ćwiczeń. Natomiast jest to fajne miejsce. W zeszłym roku była premiera, która się bardzo spodobała i w tym roku już też się bilety kończą, z czego się bardzo cieszymy, bo nowe miejsce, które się po prostu w Poznaniu przyjęło. Także zapraszamy wszystkie, wszystkie dzieci i to będzie też kompozycji właśnie pana Gabriela Kaczmarka. Impresje zimowe, dużo niespodzianek, naprawdę. Natomiast kolejne kompozycje powstają, jeszcze wolałabym nie zdradzać. Mam nadzieję, że premiera będzie w styczniu przyszłego roku.
To trzymamy za to kciuki. Przy tak spektakularnych, dużych widowiskach ile osób jest zaangażowanych w pracę?
O właśnie, całe mnóstwo, naprawdę. To ja zawsze mówię, że gdyby człowiek wiedział, na co się porywa, to by tego nie zaczynał w ogóle. Natomiast w efekcie tak naprawdę te widowiska to nie jest tylko spełnianie moich ambicji. Myślę, że to jest w zasadzie na końcu. Tak naprawdę chodzi o rozwój dzieci, o edukację i o to, żeby dzieci miały kontakt z artystami. I to tak krok po kroku po prostu wychodziło. Natomiast nasi artyści są tak niezwykli. Ja myślę, że się o nich strasznie mało mówi, szczególnie ci młodzi, którzy kończą akademię, śpiewaczki, nasi tancerze z opery poznańskiej, czy współpracująca z nami szkoła Kurczewskiego, z której chór bierze udział w spektaklu. To są ludzie niezwykli, oni potrafią bardzo dużo zrobić i naprawdę pieniądze są na samym końcu. Oczywiście no, te pieniądze są istotne.
Dla nich na samym końcu, dla was na pierwszym, prawda?
Tak, niestety to boli. To znaczy, gdyby nie ich dobra wola i taka współpraca dla samej idei tak naprawdę, to byśmy pewnie tego spektaklu nigdy nie zrobili. Ale no nie ukrywam, marzy mi się taka sytuacja, gdzie bym mogła docenić artystów również od strony finansowej, bo jest to przecież ich praca, szczególnie tych artystów, którzy no są już po prostu po szkołach, są już w trakcie pracy w teatrze, są solistami. No to są wybitne jednostki. Natomiast naprawdę warto o tych ludziach mówić, bo to oni zarażają kolejne pokolenia, albo po to, żeby przychodziły do teatrów i po prostu oglądały ich na scenie, albo po to, żeby sami chcieli być artystami.
No a jak ze wsparciem miasta? No bo robicie coś takiego spektakularnego w takim miejscu jak Teatr Wielki i właściwie te premiery na moje oko laickie nie różnią się wiele od tych premier, które przygotowują nam wykwalifikowani zawodowi artyści. Miasto was wspiera?
Dobrym słowem.
<laughs> Rozumiem. No cóż, to dobrym słowem wspiera bardzo często, rozumiem.
Tak, no tak jak mówię, no, działalnością naszej szkoły nie są spektakle. Jednocześnie one powstają i no, cieszymy się, że widownia tak przychodzi w takiej ilości, że te bilety się sprzedają. To się śmiejemy, że to wygląda tak jak w Warszawie, prawda, że po bilet trzeba pół roku wcześniej albo jeszcze wcześniej. I to jest cudowne i to nas popycha do tworzenia tych spektakli dalej. Szczególnie, że Oglądanie dzieci na scenie to nie jest takie oczywiste, tego nie można zrobić w wielu miejscach na świecie. Są oczywiście dzieci w różnych fragmentach oper czy znanych baletów, ale troszeczkę inaczej przedstawione. One są zawsze jako malutki dodatek, a u nas dzieci są podstawą spektaklu i one mają bardzo wysoki poziom. Dlatego my nie wstydzimy się absolutnie przedstawiać tych spektakli w Teatrze Wielkim. Skoro Teatr Wielki nas przyjmuje, jest to współpraca, to znaczy, że nasz poziom temu odpowiada. Dlatego chcemy to robić dalej. Oczywiście bez wsparcia pewnie w pewnym momencie <laughs> będzie to bardzo, bardzo ciężkie. My jesteśmy wszyscy pracocholikami, robimy wszystko, co się da, ale jeżeli ktoś chciałby nam pomóc, żeby spektakle były jeszcze bardziej niesamowite, to z otwartymi rękami. <laughs>
O to też apelujemy. Ja Państwu pokażę może inny spektakl, bo mamy tutaj zwiastun drugi spektaklu, tym razem Askarian. O Askarianie kiedyś rozmawiałyśmy, pamiętam tutaj na tej antenie, ale teraz o Alicji bym chciała więcej porozmawiać. Alicję będziecie wystawiać w poniedziałek i we wtorek. No i spektakl o czym jest, to chyba wszyscy wiemy, ale jak Państwo podeszli do tego tematu, do tej historii?
Tak, Alicja w Krainie Czarów przede wszystkim jest takim tematem, w którym ja mogłam rozwinąć skrzydła, a to jest podstawa, <laughs> żebym mogła w ogóle zabierać za jakikolwiek spektakl. Nie mogę mieć ograniczeń, może to być nic, co już powstało. Stąd ten spektakl tak naprawdę, chociaż premiera już była w czerwcu, teraz kolejne spektakle, ja mam kolejne pomysły na jego <laughs> rozwój. Oczywiście zachodzi pytanie, czy warto rozwijać to, co jest już, myślę, naprawdę dobre, czy lepiej nie zabierać się za nową premierę. Tego nie wiem, ale chodzi o to, że jest to spektakl, który naprawdę, zresztą teraz, poniedziałek, wtorek, kto ma bilety, to zobaczy nowe postaci, także on się i tak troszeczkę zmienił. I właśnie dlatego Alicja w Krainie Czarów.
Ja widziałam, że tam już taki mały na waszej stronie facebookowej rynek się pojawił, że ja bardzo przyjmę 3 bilety, odkupię 3 bilety, bo bym chciał. Czyli rzeczywiście tak jest, że macie pełną widownię w Teatrze Wielkim, co się nawet no, czasami nie zdarza przy spektaklach Teatru Wielkiego, prawda?
Tak, tak. Faktycznie 4 spektakle, które były w czerwcu, miały 100% frekwencję, łącznie z dostawkami, trzecim balkonem, który no, nie jest idealnym miejscem do oglądania spektaklu w naszym teatrze, wszyscy to wiemy. Teraz też nie ma już ani jednego biletu, także no, bardzo nas to cieszy. Chcielibyśmy po prostu te spektakle jeszcze móc widowni poznańskiej i myślę nie tylko, bo wiem, że nie tylko ludzie z Poznania przyjeżdżają w poniedziałek i wtorek, także mamy nadzieję pokazać to jeszcze szerzej.
Ja trzymam kciuki, żeby się udało i będziemy obserwować, co się dzieje właśnie w waszej szkole baletowej i zapraszać na kolejne premiery w styczniu, jeśli się uda, tak? Impresje zimowe?
Impresje zimowe, tak, w styczniu na pewno.
To zapraszamy bardzo serdecznie. Bardzo Pani dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że może udało się Państwa troszeczkę baletem, tańcem albo wielkimi widowiskami przepięknymi zarazić.
Dziękuję również.
Zła informacja jest taka, że biletów już nie ma, no ale proszę walczyć, bo może ktoś akurat nie może, może chce odsprzedać, może chce cokolwiek <laughs> innego za ten bilet. Więc jeśli Państwo macie ochotę, to polecamy bardzo mocno. Pani Anna Niedźwiedź, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Szkoła Baletowa Anny Niedźwiedź, a Alicja w Krainie Czarów w Teatrze Wielkim w poniedziałek i we wtorek. My teraz robimy sobie krótką przerwę. Po przerwie będzie jeszcze więcej informacji.